Cześć, ja nazywam się Kinga i witam Was na kanale Czwarty Bieg w szpilkach. Dzisiaj przetestujemy sobie ten oto żel do czyszczenia felg o naturalnym P H od firmy TugaChemie. Powiem Wam, że kupiłam go z czystej ciekawości, żeby sprawdzić, jak, czy to jest wart w ogóle kosmetyk swojej ceny. Przetestujemy go dzisiaj na tych zajechanych felgach w Fordzie Focusie. Także zapraszam do oglądania.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Podsumowując, żel nie ścieka z felg. Dość, dość fajnie sobie radzi po prostu z tym brudem. Ja polecam go do właśnie takich średnich zabrudzeń, do mycia auta, tam raz w tygodniu czy co dwa tygodnie. On sobie świetnie poradzi z tymi, z tymi lekkimi zabrudzeniami. Do cięższych zabrudzeń, takie jak tutaj mieliśmy, no to nie do końca polecam. Myślę, że produkt jest dość ciekawy. Jeżeli zastanowiliście się nad, nad tym, jak działa ten produkt, chcieliście kupić, to mam nadzieję, że odpowiadałam, odpowiedziałam Wam na pytania z, z Waszej głowy w tym filmiku. Dzięki za oglądanie, subskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę, jeżeli Ci się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!